Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu my na działeczce. Zaczynamy dzień od placuszków z jabłkami prażonymi. Zdziwiłam się, bo kupiłam tutaj w sklepie na wsi takie jabłuszka. Gdzie je, Darek, schowałeś? Kupiłam takie i zawsze jak kupowałam, to były takie z cynamonem, a one są bez niczego, bez żadnego dodatku. Więc dodaliśmy sobie troszkę miodu. O! Mała ogląda Pepe na oficjalnym kanale, więc uciekam. Kochanie! Kawusia, <laughs> Lala powiedziała, tak? <laughs> Kawusia, kto chce kawusię? <laughs> Musisz przyjść, kochanie.
Czemu muszę przyjść?
Nie ty, kochanie, mówię do taty, że przyszedł po kawę. Chcesz kawusię? Kawusia, tata! Nie, bo ci ostygnie, musisz przyjść teraz. <laughs> Ping! Jak tam, spokojnie?
Tak, spokojnie.
Zimno? O, drugie kochanie się odzywa, tak, spokojnie. Ja troszkę ogarniam w domu.
Ja troszkę ogarniam.
Ale wiecie, że wiewiórek nie ma w ogóle? Nic nie przychodzą. No, śpią chyba jeszcze. Zapadły w hibernacji.
Pompa działa, wiesz?
Co mówisz?
Że pompa działa, a ten... Odpompowywało się.
Zapraszam na kawę.
Znaczy to jest styl robotnika mam.
Panie robotniku. Tak, zdrówko.
Cheers. Jezu, jakie cieplutkie, idę do środka. Nie będzie mi się chciało wyjść później.
Nie wchodź, nie wchodź, <laughs> bo tu jest za dobrze w środku.
No właśnie. Też tak myślę, nie wychodzę, bo nie wyjdę. Sprzątamy trochę, robimy bałagan. Słyszycie to? Jak ptaszki pięknie śpiewają. Już niedługo zacznie się tu piękny sezon. Jeszcze mam zamiar chyba kupić, wynająć wertykulator, żeby trawę ogarnąć, bo trochę sucha jest. Ale robi się pięknie.
Zaraz przyjdę, tylko umyję podłogę, wiesz? Ja już jestem ogarnięta, Get Ready With Me było. Nagrałam, słuchajcie, odcinek i nagrałam materiał sponsorowany również dla mojego sponsora, dla marki Inimini, którą bardzo lubię i osobiście używam. Uwielbiam ich krem pod oczy, już po prostu był w ulubieńcach roku. Najczęściej te rzeczy, które Wam pokazuję, wiecie, te marki, z którymi współpracuję, mam od nich takich ulubieńców, które są ze mną już na długi, długi czas. Także ogarniam tutaj, słuchajcie, rzeczy po Get Ready. Zabieram do łazienki. Nagrałam też stories dla klienta i było to bardzo, bardzo przyjemne, bo... O, już idę zobaczyć, kto mi tam pisze, bo był to temat przebarwień, temat taki, o który mnie często pytacie i dobrze się czuję w tym temacie, więc wiecie, nie muszę tutaj, <laughs> nie muszę... O Jezu, jak deszcz się rozpadał! O Boże! Myślałam, że zaraz wyjdę na dwór, a się rozpadał, a oni tam na dworze, słuchajcie, palą gałęzie, Lala i Darko. Zaraz powiem, żeby Lala wracała do domu, bo przecież tak się rozpadało. Myślałam, że do nich pójdę teraz, ale nie. Lala, szybko do domu, chodź! Biegnij, kochana! Szybko, Niunia, bo pada! <laughs> Wie, że pada. Także słuchajcie, bardzo przyjemnie mi się nagrywało temat dosyć taki aktualny dla nas wszystkich, szczególnie kobiet. Także myślę, że Wam się spodoba. Postanowiłam tutaj nagrać, bo robiłam właśnie takie proste get ready with me, pokazałam pielęgnację, więc myślę, że Wam się odcinek na pewno spodoba. Jak tam, kochanie, co robiliście? O, jaka zmarznięta, jaka zmoknięta. Wskakuj szybko. Już Ci pomagam się rozbierać. Co robiliście z tatusiem?
No, pomagałam mu kwiatki do ogniska.
A, trawki do ogniska te suche wrzucałaś. Brawo, daj, mama rozbierze. Daj, kochana, czekajcie. A ja nagrywałam, wiesz? Dla moich widzów. Chcesz pozdrowić widzów?
Tak.
No to powiedz.
Heja.
<laughs> Pokaż trawki. O, jakieś śliczne przyniosłaś, pokaż tu. No piękne. Zdejmij rękawiczki, wszystko mokre.
Dla krasnoludka ta najmniejsza.
Chodź. Dla krasnoludku. Ojejku, ale pachniesz tym ogniskiem. <laughs> Pachniesz ogniskiem. Chodź, ocieplisz się, zaraz ci zrobię coś ciepłego do picia.
Ja muszę buty.
Pomogę ci. Poczekaj, poczekaj, rybko, połóż buty na tej podstawce. A wiesz, że pojedziemy do miasta i spotkamy się z wujkiem? Umyj sobie rączki, aniołku. No, pojedziemy zaraz do miasta, pojedziemy sobie do Pepco kupić klej, kupić przybory, słuchajcie, bo nam się pokończyły, a musimy tutaj robić pracę. Mogę wam pokazać, co Lala zrobiła. Najnowsze dzieła. Tu taką gwiazdkę wycinałyśmy.
Co mówisz? Zagramy zaraz w grę, oczywiście, jak ładnie opowiadasz. Ślicznie.
Syrenkę, Dina, kotka.
W syrenkę? Gina? <laughs> Ślicznie. No umyj łapki, kochanie, umyj łapki. Zaraz ci coś zrobię ciepłego, dobra? Zimno ci było? Zmarzłaś czy nie? <laughs> Mój kurczaczek.
Hej!
Tata do domu! Chodź, kochany. Tata też zmoknięty. Zaraz ci to ognisko się ten...
Ale już się skończyło.
Skończyło się?
Tak, no w dobrym momencie zaczął padać deszcz, bo wszystkie trawy spalili.
Super.
No trochę bałagan tu, wiem.
Dobra, posprząta się. Dobra, kochani, ja zmieniam baterię, bo mi tutaj pada i zrobię coś do picia, bo zmarzli.
I wpadliśmy dzisiaj zjeść z Grzesiem. Czy to jest jalapeno? Czy to tutaj ci buzię całą wypali?
Tak, jest to jalapeno.
A Karolina ma sałatkę.
Nie sałatkę, makaron taki.
Makaron zielony.
Taki piękny, no.
A Lala ma makaron z serem.
To swój ulubiony. Już jedzony.
A ja carbonarę bez śmietany, bo się pytałem, czy ze śmietaną, czy bez. I zaraz lecimy na naszą działeczkę.
No hej, kochani, my jesteśmy w domu. Pokażę wam szybki, szybki haul z Pepco, co dzisiaj nam się udało upolować. Mieliśmy dobry dzień, mała sobie też pokupowała jakieś takie spineczki, gumeczki. Boże, co tu się dzieje na głowie? Muszę sobie te włosy ogarnąć. Nieważne. Spineczki, gumeczki i tak dalej. Darek dorwał za chyba 25-30 zł coś takiego. Szklany normalnie dzbanek z takim wkładem. Super to jest, bo można sobie zrobić w tym zimową herbatę z jakimś cynamonem i tak dalej, a latem można sobie tutaj zrobić, wiecie, jakieś cytrusy, wodę z cytrusami. Tu cała torba. Tak, cała torba rzeczy. Nóż, bo nasze noże się poniszczyły. Ten nóż, nie mam tu ceny, żeby wam powiedzieć, mam cenę. 8 zł. Kupiliśmy coś do pieczenia. Różne folie, takie niezbędne w domu. Darek kupił te, on uwielbia te małe patelenki. One są właśnie na jedno jajko lub na, nie wiem dlaczego tyle tego wziął, lub na jednego placka. Te patelnie są po 9 zł. One są bardzo spoko, można je używać na indukcji. Podobają Ci się, Lala, te patelnie? Lala mi tu przyszła. Podobają Ci się?
Podobają ci się?
Proszę bardzo, możesz się bawić.
Kocham moją mamę bardzo mocno.
O!
I daję jej buziaki.
Co mamy jeszcze? Łyżeczki za...
Zgadnijcie, co to jest? To wafelek.
Oni wiedzą. <laughs> Wafelek, oni wiedzą. <laughs> Nie dasz mi nagrać, co? Takie szklaneczki, one są za 17 zł za dwie. Nam się zbiła jedna, więc dokupiliśmy. Teraz słuchajcie, nie, nie, nie wchodź na łóżko. Kupiłam też takiej nowej kolekcji kwiatuszkowej taką piękną bluzę za 30 zł. Fantastyczne są te rzeczy kwiatuszkowe. Taki t-shirt za 10.
Zestaw leginsów, słuchajcie, zobaczcie, jakie piękne, dwupak. Bardzo dobrej jakości i one są za 20 zł za dwa. Takie leginsy też w takich kolorach. Co tu jeszcze? A ty jeszcze to wzięłaś! Lala, jeszcze tego nie wyjęłaś sobie. No, za 4 zł taki, proszę. Twoje. I jeszcze taką opaskę sobie wzięłaś z misiami? No piękne rzeczy sobie dzisiaj pobrałaś. Na szczęście dostanie wszystko po 2-3 zł. Baterie, kolejny zestaw noży i te noże są za całe 40 zł, więc już droższe. Dalej dla Lali bluzeczkę za 12. Taka, no śliczne są te kwiatki, naprawdę tak mi się podobają. I wzięłam ci jeszcze, kochanie, taką kurteczkę przeciwdeszczową, jak będzie padał deszczyk tu na działce.
Miau.
I ona była za 60 zł. Piękna jest. Fajna, nie? To łobuzku. Za 8 zł takie łyżki. Nożyczki, bo ciągle nam nożyczek brakuje, za 7.
Miau.
<laughs> Ona specjalnie teraz gada niam. I bateria. Cały hol z Pepco. Uciekam, bo mi ten łobuzek nie da nic nagrać.
Miau.
Dobra, pa!